Drogie przedszkolaki, bardzo się cieszę, że zorganizowaliście ten bardzo ważny dla nas konkurs, bo wiecie, jak już się nauczymy, jak jesteśmy małymi dziećmi, się nauczymy już segregować, to później to tak, później nam, jak będziemy dorośli, będzie nam to łatwiej szło w życiu, prawda? To tak jak będzie z pisaniem, jak się nauczymy teraz pisać, to już później całe życie będziemy umieli pisać. Tak samo jest z recyklingiem, tak? Czyli segregacją śmieci. Jak się teraz tego nauczymy, a myślę, że też troszeczkę swoim rodzicom podpowiadacie, bo pewnie też w domu, też rodzice wasi segregują śmieci, co czy nie? To dobrze, bo musimy o to dbać. Tutaj żeście ładnie powiedzieli wcześniej, że jak segregujemy śmieci, to tych śmieci jest mniej w lesie, na łące, na ulicy, w naszym mieście, bo nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli takie śmieci są niesegregowane i na chodniku, dokładnie, bo się można potknąć, prawda? I jak te śmieci są niesegregowane, tylko gdzieś tam leżą na przykład w lesie, to one bardzo, bardzo długo się rozkładają w tej ziemi.